Siedzi. Coś pięknego. No to właśnie taka pogoda okoniowa bardziej dla mnie. Bo to słoneczko wyszło. Wcześniej było szczupakowo. A teraz słoneczko wyszło, to tak właśnie okoniowo się zrobiły. No zobaczymy, czy to nie jest falstart. No, siedzi. Siedzi. Ależ garbus przepiękny. O, tutaj ktoś przegapił te większe. Ale twardziutkie. A to jednak będę brał i te większe. A spójrzcie, jak te przepięknie rosną. Wywalone drzewo i sobie takie miejsce upodobały. Witam serdecznie na kanale Primanki. No słuchajcie, po małej przerwie, bo non stop lało, wiało, lało, wiało. Z powrotem postanowiłem wybrać się na ponton. No i mimo, że ta pogoda taka zmienna, teraz jest, spójrzcie za mną, prawie że błękitne niebo, ale za chwilę już gdzieś tam chodzą sobie chmury i co chwila pada, przestaje padać, ale dzisiaj na szczęście jest taki umiarkowany wiaterek, całkiem przyjemnie. Ja na łowisku takim, można powiedzieć, trochę bagienny, no bo spójrzcie, tutaj takie szuwary wszędzie dookoła mnie. No przyjechałem sobie zobaczyć generalnie za szczupakiem, no ale co będzie, no nie wiadomo. Wziąłem kija też na okonia, wziąłem kija na szczupaka, popróbować, czy coś się może odezwie, ale mam też plan awaryjny, bo jeżeli nic się nie będzie działo, idę po prostu na grzyby, na ostatnie grzyby w tym roku chyba, bo jeszcze do tej pory było całkiem ciepło. Wczoraj silnie wiało, padało, ale było dwanaście chyba stopni w dzień. W nocy też wcale nie za zimno, także grzyby jeszcze jakieś powinny być. Od jutra ma już się ochładzać. Dzisiaj już teraz czuć tak jest może z sześć siedem stopni. Także myślę, że to będą ostatnie grzybiarskie podrygi, dlatego najpierw popróbuję sobie za szczupakiem, może za okoniem. Jak coś się będzie działo, na pewno dłużej połowię, a jeżeli nie, mam w aucie ciuchy na przebranie i pójdę wtedy sobie zobaczyć za grzybami. No ale póki co o grzybach nie myślę, tylko kij w rękę, próbuję, a jak będzie, zobaczcie sami.
Siedzi. A maluszek. Ale pierwszy jest. Nie za duży pierwszy jest. A łyknął porządnie. No to pierwszy już jest. Szybko poszło. Drugi rzut. Drugi rzut. No, coś pięknego. Tutaj wędkarze na żywca też siedzą. I właśnie tak chwilę pogadałem. Dlatego nie będę głośno jakoś tam emocji swoich uwidaczniał. Troszeczkę ciszej, bo też ludzie wędkują. Będę po cichu gadał. No ale zobaczymy. Pierwszy już jest. Piękna sprawa. Na razie próbuję na kanibala z Ali bez obciążenia, bo obławiam tutaj te bliski rejon trzcin, płytszą wodę, a za chwilę będę też głębszą trochę wodę obławiał, to już na główce, żeby jednak troszeczkę bardziej schodziło. Pogoda przepiękna, wybitnie szczupakowa, mrzawka, pochmurno, no i północny wiatr, ale ja tu jestem od północy osłonięty lasem, także prawie że flauta na, na wodzie. Parę rzutów pod trzcinkę, parę rzutów na wodę. Na wodę sobie uszykowałem takiego flagowca.
Ale chyba jednak spróbuję na coś ciemniejszego. Bo ten może za jasny. Tamten ciemniejszy był. No, dwie opcje. A może najpierw zacznę od tego ciemnego. O, jak pogonił. Maluszek. Teraz stanę tak może w pewnej odległości od trzciny. Będę obławiał też trzcinę i dopiero później na wodę. Ale trzcinkę muszę obłowić, bo ryba była z trzcinki pra- praktycznie można powiedzieć. Na wodzie brania nie było. No to trzeba coś próbować. Ale najpierw sobie herbatki mogę wlać. Cały dzień przede mną. A te wszystkie wnęki w trzcinach i tak dalej, tam tylko czeka. Łeb wystawiony między trzcinką i czeka, aż coś mu tam przepłynie. Jak się dobrze podrzuci, powinien wziąć. Szczupaki mają mi gdzieś, tylko jeden na dzień dobry, później jakieś jeszcze jedno branie i koniec. A dlatego spróbuję drobniej, może jakiś okoń. Na jaskółkę na dwugramowej główce, leciutko, no bo tu pełno tego gnijącego zielska jeszcze, dlatego lekko. Tam jest znajdka, chyba spławik żywcowy. Trzeba będzie podpłynąć. Może znajdka trochę pomoże w tym wędkowaniu, bo na razie bryndza. No dobra, płynę po znajdkę, może to odczaruje wodę. No gdzieś tam w trzcinach. O, widzę właśnie, widzę, widzę z powrotem. Coś fluo się świeci, chyba spławik, tak mi się wydaje. Nieważne co, znajdka to znajdka. Tylko czy ja go sięgnę? Pod bierakiem chyba tylko. O! No dobra, słuchajcie, jest znajdka, żywcowy spławik, tu łamany, dlatego tak. piętnaście gram. Znajdka jest, może odczaruje wodę. Ile razy tak bywało? Masę. No, siedzi. Siedzi. Ależ garbus przepiękny. Patrzcie, szczupaki nie chciały, a tu taki garbus piękny. Przepiękny, spójrzcie.
No właśnie o to chodzi. Na bardzo delikatnie. No oddawaj. Coś pięknego. Coś pięknego. No to właśnie taka pogoda okoniowa bardziej dla mnie. Bo to słoneczko wyszło. Wcześniej było szczupakowo. A teraz słoneczko wyszło, to tak właśnie okoniowo się zrobiło. No zobaczymy, czy to nie jest falstart. No to może być tylko jeden i koniec. Ale ja myślę, że jak był jeden, to powinno ich być więcej. No słuchajcie, korzystając z pięknego słoneczka, jeszcze parę słów do Was powiem. Pod filmami z rozpakowania paczek z AliExpress były też komentarze, czy nie mógłbym promować polskiej marki czy polskiego sklepu, tylko Chińczyków. No słuchajcie, Chińczyki Chińczykami, tam są dobre ceny, niektóre rzeczy są fajne, niektóre mniej fajne, ale teraz tak naprawdę na Wasze życzenie będzie okazja, żeby porobić zakupy w polskim sklepie, sklep MIĘTUS. Od siedemnastego listopada do końca listopada. No jest bardzo duża przecena, minus dwadzieścia procent. Link do tego macie tutaj na dole w opisie filmu. Także myślę, że warto, no bo tak zamiast zapłacić stówkę, płaci się osiem dyszek. No to jest bardzo duża różnica. Wybór tam w sklepie, tak rzuciłem okiem, jest bardzo duży. Dlatego ja też zamierzam skorzystać, a rozpakowywanie tego, co zamówiłem, na pewno będzie u mnie na kanale. Dlatego warto subskrybować i zajrzeć sobie w opisie filmu. Tam podaję link właśnie do Miętusa, do tej promocji. A ja takie piękne słoneczko wracam do wędkowania. Siedź, ale zszedł. Ale piękne branie było. Zszedł. No niestety. I tak bywa. Trochę może za hamulec za lekko. Siedź. Ależ takie niepozorne branie na jaskółkę. Ale jest. Jakaś normalna ryba. No normalny zielony. Jaskółkowicz. Za sam dzióbek. Za sam dzióbek zahaczony. Jaskółkowicz. Oddawaj.
No taki wymiarek, no. Wracaj do wody, sam się prawie wypuścił. Ale branie ledwo, ledwo. No słuchajcie, tak jak widzieliście, szaleństwa jakiegoś nie było. Przyszła taka mrzawka i póki ta mrzawka była, ja złowiłem jednego szczupaczka, jakieś jedno branie miałem. Tam na brzegu jeden z wędkarzy miał ładnego szczupaka, bo widziałem ładnego szczupaka na żywca, ale nie wyciągnął go. Później znowu się rozpogodziło. Postanowiłem trochę popróbować za okoniem, no ale tak jak widzieliście, dlatego słuchajcie, spływam, składam sprzęt, przebieram się i lecę na grzybki. No i są tutaj pierwsze opieńki, tam dalej też widzę, te zostawię, bo tutaj później te ominę. Ależ pięknie, spójrzcie, ile ich tu jest, same takie fajne, malutkie. Ale drobniutkie, takie słoikowe, idealne. Spójrzcie, takie same kuleczki. Piękne. Też tych najmniejszych nie będę brał. To jeszcze jutro będzie można przyjechać. Patrzcie, jakie piękne. Tutaj patrzcie, powycinane. Ale jeszcze, o, tu są jaśniejsze, takie ładne. Ale ile ich tu jeszcze jest. Same piękne. Kuleczki takie. Tu też przepiękne, tutaj jasne, bo były trochę zakryte od, od wilgoci, od chłodu. To jeszcze takie jasne, ładne są. Piękne. A te takie malutkie to są najfajniejsze właśnie. Bo tych kapeluszy dużych to raczej nie zbieram opieńki. No tu jakie się schowały pod trawą. Ten ładniutki, bo spory, ale okrągły, nieotworzony. Staram się tak na gotowo, na czysto w miarę zbierać, żeby je tylko później wypłukać i żeby był gotowy, bo drobiazg straszny, później to z powrotem czyścić, przebierać, to tragedia by była. Fajniutkie. Fajniutkie. No i pięknie. Tutaj też widać wycięte były. A może nawet to i dzisiaj były cięte. Tylko małe pozostawiane. A mnie najbardziej właśnie te małe zawsze interesują. Nie te duże, rozwinięte, tylko te maluszki.
Co jeden pieniek to są. Coś pięknego, a tam dalej cięte były wcześniej, prawdopodobnie wczoraj. Ludzie brali tak naprawdę to, co widzieli z tych większych, a wszystkie mniejsze dla mnie. I bardzo dobrze. No tu już takie otwarte. A może te otwarte będę zostawiał. Nie chcę otwartych. Chcę same kuleczki ładne. A jakie tu piękne kuleczki. I tu, i tu pochowane. Trochę cięte były, ale tu cała kępa. Tutaj się ukryły trochę. Dłubanina przy tych kuleczkach, ale to pyszne grzybki takie są właśnie. Pyszne te kuleczki. No patrzcie, trochę już ich jest. Kapelusze dwa mam też większe. To one pójdą od razu sobie tak do smażenia. A, a te maluszki, o, to ja na nie będę miał sposób. O, i kolejna piękna plantacyjka. O, spójrzcie, jakie luksy. No i się zaczyna dłubaninka, wyczyścić miejscóweczkę. Całe w piachu będzie trzeba je dokładnie wymoczyć. Mógłbym wszystko wyciąć i sobie wybierać kapelusiki, no ale nie o to chodzi. Niech one jeszcze rosną, bo te wszystkie malutkie takie zupełnie to zostawię. Jak ja jutro nie przyjadę, to ktoś może sobie przyjedzie, bo widać, że uczęszczane miejsce. Tylko to, co nożykiem sięgnę. Trochę pozbieram tych opieniek jeszcze, bo za wiele aż tak bardzo, bardzo ich nie potrzebuję, ale coś tam ich pozbieram i pójdę jeszcze na inne grzybki. Być może jeszcze jakieś podgrzybki. Ostatnio byłem. Wczoraj, przedwczoraj też zerknąć. To i prawdziwki były, i podgrzybki były. Ale patrzcie, taki wałek piękny. I został w lesie, ale palenia by było. No bo dosyć spory wałek. dwa i pół metra. Grzybiarskie ostatki, ale jeszcze coś tam jest. Tu się ukryły trochę większe egzemplarze. Kilka tych większych też sobie wezmę.
No, takie fajniutkie. Jeszcze nie za wielkie. W sam raz. I to w trawie się tak ukryły. No, słuchajcie, jest i podgrzybek. Zdrowiutki, ładniutki, jesienny. Kolejny. A ten to taki byle jaki. No, na skarpach też lubią rosnąć. Ten to jesienny, grubiutki, twardziutki. O, tutaj ktoś przegapił. Te większe. Ale twardziutkie. A to jednak będę brał. I te większe. Ale jeszcze pozamykane ładnie. Te są duże, ale to nie jest ten gatunek, że rosną w taki kapelusz wiotki, tylko te twarde, duże, fajne. No i to by było na tyle. Tu jeszcze jakieś maluszki takie się pochowały. O, jeszcze ten jeden. I tu u góry, ale ten mokry. Ten mokry, inny kolor trochę. O, kolejna gromadka różniastych, i większych, i mniejszych. Tam górą nie idę, bo tam były wyzbierane, a tutaj widać nikt nie szedł. No i tu jeszcze są, i tu jeszcze są, tylko tu te większe. Coś pięknego. A one twardziutkie, takie fajne, bo z reguły tych większych nie zbierałem, bo to były już takie mię- miękciejsze, takie cienkie, a te grubaski takie fajniutkie. Pasują im teraz warunki. Luks. Tu kolejne w trawie schowane. Chodzone było, ale tak wszystko to, co widoczne, było zbierane. Ja muszę troszeczkę inaczej patrzeć na to, bo po kimś jak się zbiera, no niestety, tak samo jak się po kimś łowi. O, jak się po kimś łowi, trzeba nieszablonowo próbować. Na przykład na pstrągach.
Ale okaz czarnej huby. Piękny okaz. O, a to są te opieńki, których nie zbieram. Rosną pojedynczo i robią kapelusze. One są takie cienkie, wiotkie, byle jakie. No słuchajcie, ten zrąb mi już się skończył. No ale prawie pół koszyka drobnych opieniek jest. Coś pięknego. Jakieś podgrzybki tu z wierzchu. Idę do auta, przesypię je do wiaderka, bo mam w aucie wiaderko i idę na podgrzybki. O, tu mam drogę wzdłuż buczków kolorowych. O, tu nawet jakby prawdziwki jakieś rosły, to w tych liściach to już ciężko by było cokolwiek znaleźć. Idę do auta, zaniosę to co mam i idę w innym kierunku. Nie będę już chyba jechał nigdzie, tylko pójdę w innym kierunku. Tam też takie podgrzybkowe miejsca mam. Tak już szedłem do auta, a patrzcie, co tutaj sobie rośnie. Jeden piękny, jesienny, gruby i drugi jesienny. Na drodze starej kolejny. To daleko nie trzeba będzie chodzić. Tak jak grzybów nie było, tak teraz pięknie można nazbierać. Tu się ukryły dwa cwaniaczki, zrośnięte jeszcze, zroślaki. Zroślaki, patrzcie, jeden robaczywy, nie, nogę tylko miał taką lekko dziurawą. A drugi dobry, zroślaki. I to przy drodze, gdzie tędy wszyscy chodzą na grzyby. Na parkingu auto zostawiają i chodzą tędy na grzyby. Nie wiem, czy zbieracie takie grzyby. A mnie babcia kiedyś nauczyła. Podcieszki, że to bardzo dobry grzyb. No i faktycznie. I one z reguły są zdrowe, twardziutkie takie, jak jesienny podgrzybek. Z tym, że kolory inne. Podcieszki. O, ślimak się dobiera już. O właśnie, tak was zapytam. Napiszcie w komentarzu, czy też zbieracie te podciechy, te żółte, nie miodówki, te z takimi dużymi rurkami na dole, tylko normalnie tak jak podgrzybek mają takie, tylko ciemno, ciemną tą gąbkę, czy zbieracie takie podciechy? Bo widzę bardzo dużo pozostawianych, w ogóle ludzie raczej tutaj tego tak nie zbierają. A ja zostałem nauczony, no i po prostu dla mnie to jest normalny grzyb. Napiszcie w komentarzach, czy, czy też takie zbieracie. Tu przed sobą mam górkę i zauważyłem, że grzyby chętniej są na górkach właśnie, bo jest już chłodno i ten chłód schodzi do dołu, a na górkach widać jeszcze trochę cieplej jest.
Tak szedłem sobie jagodzinami, nie było nic. Ale jakiś się tu jeden podcieszek ukrył. Ale tam mam ścianę świerków. Zobaczymy tam właśnie bardziej w świerkach. Bo tutaj to nie ma grzybów. Sitaki, o, sitaki, było pełno sitaków. Ale tego to nie zbieram. O, ale tutaj im bliżej świerczków, to już jakieś podgrzybki nawet. A zjedzony. A spójrzcie, jak te przepięknie rosną. Wywalone drzewo. I sobie takie miejsce upodobały. I to zdrowy. Zdrowy podgrzybek. A ten, zobaczymy. O, też zdrowy. Robaki chyba tak wysoko nie chciały im się wchodzić. A, bo tu taka jama jest. Jakieś stare bagienko było. Już wyschnięte na pewno. Ale może tutaj będą grzyby. Skoro tam nie było za bardzo. A spójrzcie, jakie fajne buty sobie do bagażnika wziąłem. Grzybiarskie moje. Filcaczki. Najwygodniejsze. O, tu się kolejny ukrył. Za taką góreczką. A tu jak się ukrył. To już taki typowo jesienny. Pod suchym świerczkiem. I zdrowy. Typowo jesienny. No nie, po drugiej stronie. Tam jest jeden, tu jest jeden. Ale tu mi pod cieszkami obrodziło. Już nie takie świeżutkie niektóre, to ich nie zbieram. Ale takie piękne. Przepiękne. A tu jaki okaz. I to wyżej rośnie, to suchy. Piękny, zdrowy, suchy. Podciech. No niemożliwe. Spójrzcie na niego, jaki rodzynek. Rodzyneczek. Piękny. Się rozglądam dookoła, ale to był jeden, jedyny, pojedynczy.
No słuchajcie, fajnie się chodzi, ale słoneczko wyszło i już nie da się zbierać. Ja nie lubię przynajmniej w takim słońcu zbierać, bo nic nie widać, wszystko się odbija, nie widać grzybów. Dlatego na dzisiaj już będę kończył. Podciechów nacięłem, wcześniej opieniek nacięłem. No bardzo zadowolony jestem, coś pięknego. Wracam do auta, jeszcze po drodze może coś dozbieram i wystarczy. No to chyba już było ostatnie tegoroczne grzybobranie. Tak jak mówiłem, ja już będę szedł. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.